Test, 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 test. Dzisiejszą ukrytą prawdę postanowiłam, ja oto niby, że to ja, zaśpiewać trochę dla mojej najlepszej przyjaciółki i powiedzieć mojej najlepszej przyjaciółce parę słów. Otóż chodzi o to, że ja nie chcę zarabiać nigdy w życiu na YouTubie i proszę mi nie posądzać o to, że ja będę zarabiała na YouTubie, bo mam ileś tam subskrybentów i tak dalej, no i oczywiście jakby to powiedzieć, no i proszę mi nie posądzać, że ja kiedykolwiek zarabiałam na YouTubie czy na TikToku, bo po prostu jakby to powiedzieć, mnie nie interesuje to, czy zarobię, czy nie, bo, bo nie, po prostu ja nie zarabiam, jakby to powiedzieć. Mam rentę, jestem szczęśliwa z tego powodu, a w ogóle to ja chcę odejść całkowicie z systemu, jakby to powiedzieć, i żyć poza systemem, więc jakby to powiedzieć, nie interesują mnie ani gry aktorskie, ani role. Kochana przyjaciółko na literę M, chciałam ci powiedzieć w tym o tym filmie, w tym oto filmie, chciałam ci powiedzieć do mikrofonu parę słów, chciałam ci powiedzieć na temat pewnego aktora, jak i o tych rodzinach aktorskich i tak dalej, oraz co sądzę o tym zarabianiu na YouTubie i tak dalej, i o wszystkim ci chcę opowiedzieć. Kochana przyjaciółko na literę M, był kiedyś taki aktor amator. Oto on, Adam Marek się nazywał. Dokładnie Adam Michał Marek, urodzony ósmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. I chciałam ci coś powiedzieć, może znasz tego, rety, jeszcze mi es em esów brakuje. Dobrze, że to nie od mojej kochanej M. Kochana M, chciałam ci powiedzieć, że ten oto człowiek jest dzisiaj człowiekiem, wrakiem człowieka, jest niepełnosprawny. Żona zbuntowała dzieci przeciwko niemu, jakby to powiedzieć. Nie ma w ogóle on, jakby powiedzieć, dachu nad głową, mieszka gdzieś tam chyba w jakimś care home w Coatbridge, czy jakoś tak, gdzieś tam w Szkocji, czy gdzieś tam dokąd wyjechał wtedy w dwa tysiące dwunastym roku, czy tam którymś tam z dziećmi i z żoną, ale potem się rozwiedli, jakby to powiedzieć. I wiecie co? To jest aktor, który grał w W jedenaście, w detektywach, grał prokuratora w filmie Kret, jakby to powiedzieć, i to był wspaniały aktor, amator, jakby to powiedzieć, ale niestety jego życie się potoczyło, jak się potoczyło. Droga przyjaciółko na literę M, nie chcę wymieniać twojego imienia, ponieważ jesteś osobą, nie wiem, czy sobie życzysz, żebym wymieniła twoje imię, czy nie. Jeżeli chcesz, to się możesz kiedyś razem ze mną ujawnić i nakręcimy razem film. Zapraszam cię bardzo serdecznie, moja przyjaciółko na literę M, do nakręcenia filmu. A oto aktor, amator Adam Marek. On kiedyś miał takiego bloga o swoich dzieciach, Michalince i Michałku. I jeszcze Mateusz mi się urodził w dwa tysiące piętnastym roku. On się już urodził poza granicami tego kraju i on pochodzi z Siemianowic Śląskich. Miał takiego bloga kiedyś Michalinka Znaczy tej Michalinki, Michalinka blog onet kropka p l, a potem przeniósł się na Blogspota i miał takiego bloga z żoną i o dzieciach, nasze m m blogspot kropka com. I wiecie, co wam powiem szczerze, historia tego człowieka bardzo mnie wzruszyła, ponieważ on dzisiaj jest człowiekiem niepełnosprawnym, brakiem człowieka, jakby to powiedzieć, nie dostaje żadnych ról w ogóle, nikt o nim nie pomyśli, jakby to powiedzieć pozytywnie i według mnie to jest sprawa dla reportera lub sprawa dla uwagi na T V N, mogłaby się nim zainteresować i o nim jakiś reportaż nakręcić, ale tak naprawdę nikt się tym człowiekiem nie interesuje. Jego los mnie bardzo wzruszył, jakby to powiedzieć, nie dlatego, że mam empatię, ale dlatego, że po prostu on jest alienizowany od swoich dzieci, jakby to powiedzieć. Jego dzieci są już prawie dorosłe, córka ta ma szesnaście lat, syn ma piętnaście prawie, jakby to powiedzieć, a najmłodszy ma dziesięć lat, więc jakby to powiedzieć, ten Adam Marek, jakby to powiedzieć, no cóż, napłodził dzieci, bo był jedynakiem, to jest syn takiej pani Gabrysi z Siemianowic Śląskich, czy tam z Katowic, jakby to powiedzieć, jego rodzice już chyba nie żyją, jakby to powiedzieć, ale mi jest bardzo szkoda tego człowieka, jakby to powiedzieć. Tak dziś wygląda pan Adam Marek, jakby to powiedzieć. Jest po wylewach. Pierwszy wylew miał w dwa tysiące jedenastym roku, drugi w dwa tysiące szesnastym, chyba w listopadzie czy w październiku, ale pamiętam, była msza w Siemianowicach Śląskich w kościele, jeszcze gimnazjum Korfantego się za niego modliła, jak były te gimnazja. Jakby to powiedzieć, tak on wygląda dzisiaj. Biedny człowiek, siedemdziesiąty czwarty rocznik, urodzony ósmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego. I jakby to powiedzieć, spójrzcie, jak został wykończony psychicznie i fizycznie, jakby to powiedzieć. On twierdził, że był złym człowiekiem, żona mu wmawiała, że jest złym człowiekiem, ale jakby to powiedzieć, Kochana przyjaciółko na literę M, chciałam ci powiedzieć jedno. Ja nigdy w życiu bym nie chciała być aktorką, ponieważ aktorzy, jakby to powiedzieć, grają swoim wyglądem, a ja nie cenię w człowieku wygląd. Ja cenię w człowieku tylko, jakby to powiedzieć, jego wnętrze, jakby to powiedzieć. A pan Adam Marek ma na pewno bardzo bogate wnętrze. Jest to człowiek po prostu, jakby to powiedzieć, po przejściach. Ale spójrzcie, w niczym już nie przypomina dawno jego siebie, w niczym już nie przypomina tego człowieka z krzepą, z tą werwą, jakby to powiedzieć. Jak widać, no smutne ma oczy, smutne ma usta zaciśnięte, jakby to powiedzieć. I gdyby coś chciał powiedzieć publicznie, na pewno by nie udzielił mi wywiadu, ponieważ on niestety mnie nie lubi, jakby to powiedzieć. Pisałam do niego w tej sprawie, ale cóż, jakby to powiedzieć. Ha, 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 kochana M, chciałam ci powiedzieć, że w Katowicach jedenastego i dwunastego października wystąpi twój ukochany Edwin B. Ten oto człowiek, Edwin B., ma taką firmę castingową, jakby to powiedzieć, z aktorami i statystami. Znowu mi tu jakieś powiadomienia przychodzą. On wystąpi razem z takim drugim człowiekiem, jakby to powiedzieć, jakimś Mieczysławem Chęcikiem, specjalistą neurologopedą. I ten pan Edwin, jakby to powiedzieć, miał taką córkę, ma taką córkę nadal Indię. Ta córka India, Skałosz idzie do Indii, był nawet taki artykuł na Gazecie Wrocławskiej. I co to ja chciałam powiedzieć, ta jego córka India czytała nasze m m blogspot kropka com. Ale niestety dzisiaj sama jest w ciąży, sama ma dzieci, poślubiła jakiegoś zagranicznego faceta typu, nie wiem, Hindusa, Araba czy kogo tam, ale mniejsza z tym, jakby to powiedzieć, ta córka to Edwina, jakby to powiedzieć, no cóż, nikt nie wspomni dzisiaj Adama Marka, nikt nie zainteresuje się losem tego aktora, amatora, Adama Marka, a szczególnie jeśli pan Edwin powinien się interesować nie mną, bo kiedyś mi wyskoczył, jakby to powiedzieć, jako propozycja do znajomych, zapewne ty żeś mu opowiadała o mnie, kochana M. Proszę cię, kochana M, o to, żebyś nie opowiadała nikomu o mnie, jakby to powiedzieć, ponieważ jakby to powiedzieć, nie życzę sobie grać w filmach i tak dalej, nie lubię środowiska aktorskiego, a już mam dosyć serdecznie, że jest Robert Gonera z twardo góry, już wystarczy mi, że jest aktorem, jakby to powiedzieć, jeszcze idiotą, co sobie nie umie życia ułożyć, wieczny Piotruś Pan, narobił tych dzieci, dwóch synów, ma z tą Karoliną Wolską i córkę Anastazję z Jolantą Fraszyńską, więc już mi wystarczą tacy aktorzy w środowisku, jakby to powiedzieć. Nigdy nie lubiłam środowiska aktorskiego, jakby to powiedzieć, ale te biedny ten Adam Marek z naszym m blogspot kropka com to niestety spotkał go taki los, że zasłużył sobie na to, co najlepsze, więc powinien sobie, jakby to powiedzieć, jakąś rolę dostać, więc niech ten Edwin pomyśli sobie o roli nie dla mnie, tylko dla niego, a ty M, droga, jak już chcesz mi jakieś kontrakty załatwić, czy w ogóle, to lepiej mi załatw kontrakt D J-ski, jakby to powiedzieć, bo zawsze marzyłam o byciu D J-ką. Nigdy nie lubiłam tej pary aktorskiej. Dobrze, że im nawet nie wyszło. Wstrętny Mikołaj Krawczyk, ale się nie szczerze śmieje. I ta niska Aneta Zając, co mu sięga do ramienia. Wygląda więc jak człowieka z księżyca i taksido. Typowi ludzie z Polsatu, jakby to powiedzieć. Nigdy nie lubiłam Polsatu i nie jestem Sailor Moon, jakby to powiedzieć. Chciałam ci powiedzieć, kochana przyjaciółko, na literę M. Michalino, dobrze, nazwę cię twoim imieniem, jakby to powiedzieć, Michalino kochana. Chciałam ci powiedzieć, najdroższa przyjaciółko moja, na literę M, że jakby to powiedzieć, no cóż, ja nigdy w życiu nie marzyłam o grze aktorskiej, nie jestem czarodziejką z księżyca z Polsatu, ani nie jestem też, jakby to powiedzieć, jakąś idolką, czy tak dalej. Może dla ciebie jesteś moją fanką, ja jestem twoją fanką, lubię, jak ty grasz po filmach, ale jakby to powiedzieć, widziałam cię w zdradach, nawet jak byłaś zacieniowana, widziałam cię kiedyś tam jeszcze, yy, bodajże w jakichś tam pamiętnikach z wakacji, widziałam cię po jakichś też chyba reklamach, o ile dobrze widzę. Kochana Michalino, i ukryte prawdy, jak to ukryte prawdy, ale chciałam ci powiedzieć, kochana Michalino, że ja nigdy w życiu bym nie chciała tak skończyć, jak ci ludzie tutaj, o, oni w ogóle są brzydcy, udają pięknych, bo wygrywają wyglądem, a jakby to powiedzieć, ja nawet mogę być feministką, co jej wąsy rosną, i tak mi wąsy rosną, nie warto wyśmiewać ludzi, co im, kobiet, co im wąsy rosną, jakby to powiedzieć, bo jakby to powiedzieć, no co, życie się toczy dalej, jakby to powiedzieć, a ja nienawidzę, jakby to powiedzieć, takich ludzi, jakby to powiedzieć, jak oni tu są i nienawidzę Wrocławia, nie chcę służyć dla Wrocławia, a w Katowicach niech se tam Edwin robi karierę, nawet dziś niech robi nawet w kosmosie. Znowu mi te powiadomienia przychodzą, dobrze. Kochana przyjaciółko na literę M, chciałam ci powiedzieć, żebyś obejrzała ten film do końca i żebyś do mnie zadzwoniła albo do mnie napisała. Jak do ciebie napiszę mi odpisz, proszę cię, kochana moja, i mi powiedz, co sądzisz o tym filmie tak samo. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, a szczególnie ciebie, moja kochana Michalinko z Nadodrza. Pozdrawiam cię serdecznie, kochana moja.